Że go ciągnikiem, znaczy Jarek, że go ciągnikiem ciągnęli?
No tak!
Ale nie, bo to było tak, ja z ojcem wtedy jeździłem, nie, traktorem i to było tak, odpalam traktor i tam fubu, znaczy kurwa co jestem fubu, Jarka przykręciłem, nie? Jarka przykręciłem, cisnę, nie, cisnę i tak ojciec się drze, Jarek zazębił!
Albo co, albo go co, jak to było, dzikie murzyny porwały Jarka. Jezus, to było
Nie dzikie murzyny, tylko to były Polaki usmolone w ropie.
No! To było najlepsze.
Ja pamiętam, to było Masakra,
tak, tak.
Francuzy.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę telefonem na korpę.
Ej, ale co wy mnie obgadujecie? Ja tu przecież jestem.
Ale nie, ty, Kiecol,
No to ja, Jarek,
gadamy, a nie o tobie, ty tam fubu.
No ale to ja fubu, kurwa ma, co mnie obgadujecie tutaj?
Co cię obgaduję, kurwa, to było tak, że no żeś zazębił ostatnio, jak żeśmy
Co tak, kurwa, co na moją brew od razu wiesz, od brwi to ty się odpierdol.
Jarek,
ale czekajcie, nie, ty, Jarek, pamiętasz to jak żeś tego... Ej, czekajcie, nie wpierdalajcie się. Ty pamiętasz, Jarek, jak to było, nie, jak żeś na służbie snajperskiej u mnie na chodniku się położył, to nie wiedziałem, czy to ty na pewno.
No to żeś pamiętam, kurwa, do dziś, no jak mogę tego nie pamiętać?
Żeś się tak z trawą skomponował, kurwa, stary, że ja myślałem najpierw, kurwa, że to mi taki chat wyskoczył, jak chciałem rwać.
To było chyba wtedy...
Tylko mnie to
później, a tam karabin snajperski M24, nie? On myślał, kurwa, ty ktoś zostawił, ja patrzę, a tam później, kurwa, Jarek z niedobrym miał, nie?
A bo ja z wózka spadłem, tak to bym na wózku celował.
Ej, Jarek, mam prośbę, nie?
No ja
Pamiętasz?
No, pamiętam.
AK Prosiak Team? Jak byliśmy razem?
Gdzie?
No, na wojnie, z Auschwitz.
To było...
Ej, Jarek, ale
to było wtedy, jak wyjebał na
Jarek To było kupę lat temu, kurwa, ledwo
Jaruś, ale ty nie pamiętasz, nie? Jak my żeśmy w 45 dniu o taką Polskę walczyli, jak ci nogi upierdolili.
Nie! Ja mówię, nie, Jarka, Jarek nie, to jest mój byk, ja go nie odpuszczę.
No bo słuchajcie, czekajcie, z nogami to było tak, nie? Że mnie wzięli na ochotnika do wojny w Wietnamie, nie?
Tak,
ja byłem kurwa saperem, wiecie?
<laughs>
I jak kurwa na minę wszedłem, nie?
O, nitro! Nitro!
Jak
Czekaj, Jarek, czekaj, Bo to kurwa wbiły normalnie wieśniaki kurwa od Makysa.
to kurwa mać! Wieśniaki od Makysa wypierdalać, ja tu gadam z kolegami.
Dobra, jedziemy Jaruś to normalnie było tak, Dawaj tą drugą flachę tutaj stawiaj.
Siema, Nitro.
No kurwa, nie mam, nie jestem teraz przy kasie, stary, nowe aluski musiałem do wózka kupić.
Dobra, chuj, to ja ci wodę z prądem ładuję, nie?
No.
Okej, okej. Kurwa, ale słuchajcie, normalnie z tą miną to jak mi wystrzeliła pod nogami, to kurwa się zakurzyło, nie? Od razu mnie helikopterem, kurwa, chapterem mnie wzięli do kurwa szpitala wojennego.
No. No. Na taki kaganiec, ja
Kurwa mać.
Ale ty, to nie było wtedy, jak ty żeś chciał tą wąsatą Jarkę ruchać, to ta z takimi małymi cyckami była.
pamiętam, jak wisiałeś w powietrzu.
Nie, kurwa, bo mnie tak pamięć myli, ja to, albo to było w Wietnamie, albo to była ta wojna o tą Zatokę Perską, coś takiego to było, kurwa. Tamte czasy, wiesz, mi się to już jebie w głowie, nie?
Jaruś, Jaruś, mam pytanie.
No słucham, słucham.
Kiedy jedziemy do Auschwitz powspominać te czasy? Jak było kiedyś?
Kurwa, teraz mam grafik zajęty, wiesz? Filmy nagrywam, dom buduję, bo wiesz, z Balmorki kasa, brew muszę ogolić, bo na laski trzeba wyjść, tak?
Kurde. O. No.
Wczoraj sobie ją na żelu ustawiłem, jak na laski wychodziłem, nie?
Rozumiem, rozumiem.
No cukier. Ty, ale ty, ja widziałem ciebie wczoraj ostatnio w dyskotece, nie?
To się oprzeć nie umiały.
Chłop, jak ty żeś tą brew na Irokeza odpierdolił, no normalnie mówię ci.
Jak to przewijałeś, chłopie?
No stary, kurwa, a jeszcze się tak po boku wyciąłem, widziałeś ty to?
No!
Nie widziałem, nie zdążyłem się przypatrzeć, bo cię media otoczyły.
No kurwa mać, jak ja ten kurwa gościu, ona to tak była na żelu postawiona, że igła się w gramofonie zjebała, to mi brew sobie moją pożyczył.
No. Patrz, Jaruś.
Kurwa mać to. Ja już robię karierę międzynarodową, wiesz, ja już jestem w mediach pokazywany w Ameryce, że kurwa człowiek z wąsem na czole, nie, na mnie już mówią w Ameryce to.
No. No prawie jak ja, mnie paparazzi ścigają.
No dobra, ej, ale ty, czekaj, bo to jest tak, człowiek z wąsem head, czy jak to tam wiesz, nie? Wiesz, to tam na czole, czy jakoś tak, ja tam wiesz, mój angielski się, ale przekaz jest, nie?
No tak, tak. No.
Bo wiesz, bo ja już rozmawiałem z wywiadem, z Nitro, miałem wywiad i ja już mówiłem, że ja mam predyspozycję do bycia Alfonsem, bo ja mam wąsa na czole, na mnie wszystkie laski lecą, wiesz. Ja i tam macham zawsze tą brwią swoją, nie, bo już mam takie umiejętności, kurwa, takiego wymasterowałem tego skilla, brwią zawsze macham, wiesz, jak na lasso je biorę na tą brew i wiesz, i zawsze laski jakie są.
Na lasce. No, dokładnie.
No ja osobiście ci wierzę, nie? Tylko wiesz, jak to było ostatnio.
No ale słuchaj, słuchaj, czemu ty masz mi nie wierzyć?
Słuchaj.
Przecież kłamstwo ma krótkie nogi, a ja nóg nie mam. Ja jestem szczery chłopak z Gdańska.
Wiesz, <laughs> Jaruś to jest...
<laughs>
Nie.
Ale wy się śmiejecie, ja wam mówię szczerze, a to już mnie wkurwia, bo przychodzę tu na TS-a pogadać z wami, a wy mnie tu obgadujecie, że ja mam kurwa brew jak kurwa dupa od smoka owłosiona, no kurwa mać.
Dobrze, Jaruś. Jaruś, słuchaj, słuchaj.
Ale no, ale Jaruś, ja tylko opowiadałem, jak ty żeś na mnie zamach chciał zrobić, nie?
Ale mi...
Jak żeś ty w trawie skomponował.
Czekajcie, czekajcie chłopaki, diesel wajcha sobie odpalę.
Dobra.
Kurwa mać, siedzę na swojej zajebistej kanapie. Tak. Siedzę tu, czekajcie, muszę zbanować na IP kogoś na Balmorce.
User in your channel started recording.
Wkurwiają mnie tutaj na fishbotach robią, tu łowią.
Dobre, dobre.
A to wiecie, konkurencja jest dla mojej, jakby to nazwać, organizacji społecznej.
Jaruś, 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 a tutaj jest jeszcze lektor, coś się chciał zapytać ciebie.
No słucham.
Ej, Jarku, Jarku, mam do ciebie kilka pytań, mogę ci zadać? Halo, halo, Mietku?
No tak, jasne, nie ma sprawy.
Ej, słuchaj, powiedz mi, ile ty barów ładujesz w koła dociśnieniem, tam wiesz, o co chodzi?
O kurwa, to ja taką pompką do samolotów, jak Boeing 747 pompuję koła, to ja właśnie taką sobie pożyczyłem z lotniska. To znaczy tak między nami chłopaki zajebałem ją, ale mam nadzieję, że to
O,
No cicho, cicho, cicho.
nikomu nie powiecie, tak.
ej, dobra, bo tutaj mamy jeszcze kolejne pytanie.
Czekajcie, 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 chwila, ktoś mi puka, czekajcie.
Czekaj.
Dobra, dobra.
Dobra, no to dobra, no.
I bo ja takie jeszcze, wiecie, karygodne pytanie mam do niego, nie?
Mhm.
Bo ja usłyszałem wiele plotek na ten temat i ta historia mnie urzekła, kurwa, jak sperma normalnie tego krótkiego nitra w pierśnie. Tak naprawdę, tak z całego serca.
Ej, Leo, Leo! Musimy go zapytać, kiedy nam bułki zrobi.
Właśnie, ty, ja z tymi bułkami zapomniałem, jak do sklepu
Dobra, dobra,
No.
mnie zawiózł.
jestem, chłopaki.
Dobra, dobra, cicho.
Jaruś, Jaruś!
Czekajcie, paczka z Czerwonego Krzyża przyszła do mnie właśnie. To wiecie, muszę ją odpakować, zobaczę, co tu jest za ciekawego.
A czekaj, czekaj, jeszcze jedno pytanie.
Kurwa.
Jaruś? Kiedy nam...
Czekaj, czekaj, bo mi tu kurwa ten spadł, ciastka mi spadły, dostałem z tej paczki, kurwa.
User joined your channel.
Co tu jeszcze jest?
User joined your channel.
Dobra, mąka do piekarni. Kurwa mać, dętka do opony z wózka, kurwa. Czekaj, wentyle od Jelcza, tak. Tu jeszcze zakwas do chleba.
User disconnected from your channel.
Dobra, kurwa, picie by się przydało, coś kurwa nie pomyśleli o mnie. O, jeszcze telefon stacjonarny z napisem do piekarni, dobra, przyda się zawsze. No i co chcieliście się tam spytać?
Ej, Jaruś, Jaruś! My z Leo mamy taki myk, nie? Że jak nam zrobisz bułki, to wiesz, tam powspominamy, ja przyjadę, pokręcimy bączki trochę na czole, wiesz jak było, nie?
User joined your channel. User joined your channel. User
Wiesz jak jest, Jaruś.
No wiesz, bączki bączkami, kurwa, ale ja nie wiem, czy tak będę mógł, bo ostatnio miałem dachowanie na wózku, wiesz.
joined your channel. User joined your channel.
Na zakręcie jechałem dwie stówy na blacie, miałem, kurwa, licznik zamknąłem, nie?
Jasne. Jo.
To ja pamiętam, ty, ja to pamiętam, ty.
Kurwa. Jeszcze na trójce, nie?
User joined your channel.
Ty.
Tak mi skrzynia biegów, kurwa, tak piszczała normalnie, całą ją zatarłem, musiałem wymienić
User disconnected from your channel.
To.
wszystko, dętki mi poszczelały.
Kuu.
Ja pierdolę, to ja byłem przy tym, ja coś wtedy, żebym spirytus przywiózł od Staśka
Dachowanie jak chuj.
User joined your channel.
tego Stenka, kurwa, co ten, co ten, no, bigos miesza nosem, nie?
Czekajcie, chłopaki, bo ja...
Ja ci przywiozłem wtedy, pamiętasz, ja ci wtedy tą flaszkę, że postawił, nie? A ty żeś jak ze schodów jak Małysz wypierdolił, to żeś wózek na głowę ubrał.
User in your channel started recording. User left your channel.
Kurwa, to nie pamiętam akurat tego.
To co jak co, ale tego to nie pamiętam.
To było wtedy, kurwa, jak ja ci... A czekaj, bo tu jeszcze lektor się dorywa, tutaj ma pytania do ciebie.
No słuchaj, czekaj, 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 muszę komputer powachlować, bo ja mam radiator z NASA, wiesz, to ja mam takie wielkości
No.
User joined your channel.
lodówki, te pierwsze komputery, to w 59 po komunii dostałem, tu wachluję obudową, bo renderuję film, nie chcę, żeby mi się przegrzał.
<laughs> Szafa.
Poczekajcie 30 sekund, okej?
Dobra, dobra. Jaruś, spokojnie.
Jaruś, tylko panuj nad kontrolą mnie, bo ci brew odpadnie.
No dokładnie, bo...
Bo jeszcze wyłysiejesz, kurwa, i nie będziesz Jarek, tylko będziesz łysy.
Ty kurwa, od brwi to ty się odpierdol.
Dobra, brwi spokojnie. Spokój brwiom. Spokój.
Tam na piekarnię okej, na matkę okej, ale jak powiesz coś na brew, to jestem wkurwiony.
No Leo.
Masz coś do brwi, masz coś do mnie, kurwa.
Ale no spokojnie, ty spokojnie.
User joined your channel.
Ja pamiętam, ile z tobą, że wódki, kurwa, przelał, to ty... Nie, nie wariuj, dobra, Jaruś, nie wariuj, proszę cię.
Jezus. Przecież to hektolitry były.
To były takie hektolitry, nie?
Ale słuchajcie,
User joined your channel.
Że prosiak jeszcze normalnie z ucha czepał, normalnie jak złotem.
słuchajcie, dostałem ostatnio maila od francuskiego naukowca, bo te moje zdjęcia ujawnili na internecie i on stwierdził, czy rozszczepić by moje brwi, tak?
Siema. E?
Bo odpowiedział, że to są bliźniaki syjamskie, tak?
No.
A
User joined
<laughs>
powiedziałem, rezygnuję z takich bajerów, bo potem, wiecie, zawsze mi się, zawsze laski już tak nie będą na mnie leciały, tak?
your channel. User left your channel.
A słuchaj, Jaruś, a tą brwę masz?
Już nie będę miał takiego brania.
One tachają jak do ciebie, jak muchy do gówna, nie? To jest prawda.
O, tak.
No dokładnie, to dobre takie jakby, nie wiem, kurwa, no nie wiem, brakuje mi słów, tak, już tak mi
User joined your channel.
Jaruś, Gigolo!
się dobrze z wami rozmawia.
Gigolo!
Czekajcie, czekajcie
O, ta, dokładnie, Gigolo, kurwa, jest
User
chłopaki,
git, kurwa, impreza, jump.
joined your channel.
Diesel wajcha sobie zapalę, kołem zakręcę jeszcze, czekajcie chwilkę.
No, korką trochę.
Dobra, jest okej, kurwa, tu muszę hamulce uregulować, bo sobie normalnie tarcze kupiłem hamulcowe z reklam z YouTube'a.
Brembo?
O,
No kurwa, ceramiczne, stary.
Brembo? Ło, kurwa, Jaruś, ja ci muszę osobiście podziękować, nie, za informację.
Ceramiczne hamulce, kurwa, do wózka, stary. Normalnie ja takie już, kurwa,
User left your
Ja, ej,
backflipy,
channel.
ty, Fubu, Jaruś,
360, takie, kurwa.
User left your channel.
słuchaj, ja mam tylko jedno do ciebie pytanie, nie? Bo ploty takie były, że ty chciałeś te nogi upierdolić, nie? A ja pamiętam, że ty nie chciałeś te nóg upierdolić, bo te nogi ci służą aerodynamicznie do tego, żeby trzymać cię przy ziemi.
Tak, no właśnie, to i mnie kiedyś nawet proponowali, żebym skakał ze skoczni w Zakopanym z Małyszem, ja bym robił mu dobrą konkurencję, bo ja mam taką aerodynamikę przez te nogi, przez brak tych nóg właśnie, że ja bym mógł mu jakby odebrać te medale wszystkie i wiecie, ale ja tam jestem skromny chłopak i nie pokazuję się wszystko, ja tam wolę po cichutku tam walić konia, grać w Metina, wiecie, nagrywać swoje filmy na YouTubie, to ja tu się nie ujawniam, jestem prosty Jaro tam ze wsi pod Gdańskiem,
tak.
User disconnected from your channel.
mam jedną brew i to mi wystarcza do egzystencji, do mojej wegetacji codziennej, tak?
Jaruś, a musimy...
No, dokładnie. Ej, Jaruś,
Musimy skopać tamtego tego podszywacza.
Jaruś, ja słyszałem, że ciebie chcieli do mafii pruszkowskiej w 99 zatrudnić.
A no były takie czasy, nie będę mówił, że nie, wiesz. Z Rutkowskim, kurwa, paliwo sprzedawałem, z mafią paliwową, z Rutkowskim, ten, do więzienia poszedł, tak, w śląskim więzieniu siedział.
Pamiętam to, jak wodociągi wymieniliśmy. I tam się...
Wtedy to była ta akcja z tym Ruskiem, kurwa, co z
Tak, tak.
No!
gazociągiem. No, pamiętam.
No! Co się rury tam lał?
No i z tym gazociągiem, słuchajcie, co myśmy z tych rur od razu do butelek, do kanistrów 5-litrowych dawali, do tych butelek po wodzie.
Tak, tak, to były czasy, Jaruś.
Ten gaz zapierdalaliśmy, no.
No. Ale tego Ganonefa musimy dorwać kiedyś, bo mnie wkurza, jak ci parodiuje.
To wiesz.
Nie.
No, ale wkurwia mnie, no strasznie mnie wkurwia, nie wiem, co on ode mnie chce.
No.
Strasznie bym mu wpierdolił, by mu z brwi zajebał, to by se żyły podciął, nie?
Ej, słuchaj, bo ja tak się chcę zapytać, tak szczerze od serca, nie? Ile ty na tą brew tachasz tego normalnie na klatę prawie, że na czoło?
O kurwa, stary. Ja bym na olimpiadę poszedł, nie?
Tak.
Leo PW.
Ile punktów tak wyciskasz?
Na paraolimpiadzie byłem w czerwcu, na paraolimpiadzie byłem, tylko czasy były takie,
Czekaj.
Insufficient permissions.
że ja nie podnosiłem, tylko ja jeździłem, wiesz, na 400, na 800, na 4 kiloski, to wiesz. Jeszcze tam dupencję swoją poznałem, to były czasy, nie?
No.
Kurwa.
Powiedz mi, Jarek, tak między nami, mężczyznami, nie? Siadałeś kiedyś na kobietę? Tak ruchałeś tak porządnie?
Kurwa. A, no, ten. Mamie na kolana, tak, to pamiętam.
To dobrze, to zły chłopak jesteś, że ty czekasz do ślubu teraz.
Jeszcze. Wiem, dzięki, ja wszystkie wasze komplementy uznaję, tylko ja to wiem sam z siebie, że ja taki jestem idealny. A tu ktoś mi zadał pytanie na czacie, jakie ja filmy renderuję. Renderuję let's playa z Ravi, tak? Mam już 25 na Ravi, bo chujmorka mnie wkurwia, bambus mnie wkurwia, chuja tam mogę zrobić, wiecie, na tej balmorce, chujmorce.
Uuu.
To strasznie jestem poirytowany tą całą sytuacją, nie? Aż mi kurwa zęby zgrzytają, szprychy się wyginają, kurwa masakra.
Tak. Brwia faluje.
No też, nie? Ja umiem normalnie taką falę meksykańską z tej brwi zrobić.
Pamiętam tu, jak ty wyrywałeś foczki na to.
Słuchaj, ja byłem na meczu Arki Gdyni, to ja falę meksykańską tą brwią robiłem, kurwa.
<laughs>
To były czasy, nie?
Nie.
Już teraz nie jestem takim kibicem, kiedyś chodziłem na ten, jak to się nazywa, tam gdzie jest najwięcej co śpiewają, zapomniałem, kurwa.
User left your channel.
Słuchaj, Jarek, a powiedz mi, nie, bo ja ostatnio widziałem, jak żeś, no wcześniej tam na święta, jakoś tak na Sylwestra,
Żyleta, na żyletę chodziłem, no. Słucham.
User disconnected from your channel.
robił prawie że vloga, bo, ale ryja nie pokazałeś, nie, bo wtedy się nie dziwiłem, nie, brew ogolili ci Żydzi. I to było w ten sposób taki, że jako ty, no nie, że robiłeś tego vloga monitora twojego zajebistego i tam
User started recording. User joined your channel.
Tak,
składałeś życzenia, nie, kupiłeś sobie
User joined your channel.
V-loga.
no chuj o to chodzi tam, czy po prostu, powiedz mi, skomponowałeś to, kupiłeś nowy monitor, czy dalej masz, kurwa, na tym profesjonalnym sprzęcie?
User left your channel. User joined your channel.
No wiesz, to zależy, nie? To zależy od jaki mam dzień, bo na przykład gdy renderuję jakiś film, podłączam ten stary monitor, a gdy oglądam jakieś pornosiki w HD na brazercie, pochwalę ci się, mam konto premium, tak?
User in your channel joined your channel.
O kurwa, Jaruś, to musimy też się dogadać.
Odpuściłem sobie pakowania w item shopa, tak? Na brazersie mam i na zbiorniku, nie? Zaraz ze zbiornikiem ci powiem, bo też jestem wkurwiony z całą sytuacją. No wiesz, jak w HD to trzeba mieć dobry monitor do tego, nie? No to podłączam ten nowszy. A co do tego, co do zbiornika, to mnie kurwa tam konto zbanowało.